Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poradnikowym. I dzisiaj za obiekt weźmiemy sobie, moi drodzy, nikogo innego jak Banshee. A na starcie chciałbym powiedzieć, że jeśli ten poradnik wyda wam się pomocny albo w ogóle wam się spodoba, to zachęcam do zasubskrybowania i do zalajkowania. A tymczasem zaczynajmy. Banshee jest duchem, który posiada trzy dowody, którymi są ultrafiolet, Ghost Orby i Dots Projector, tak jak tu widzicie, przygotowane. I Banshee jest jednym z ciekawszych duchów, które mogą się do was teleportować. A więc zacznijmy może od początku. Banshee jest duchem, który obiera sobie za target jednego gracza w przypadku grania multiplayera. Czyli w tym przypadku, powiedzmy, jeśli gracie sobie w dwie albo trzy osoby, to Banshee na start rundy obierze sobie za target jednego z graczy. Więc jeżeli chcecie stestować na Banshee, to potrzebujecie dwóch huntów. Chociaż w sumie teoretycznie jednego. Powiedzmy, że jeden z graczy ustanie sobie tutaj, drugi z graczy sobie ustanie tutaj. No i wtedy patrzycie, do kogo na huncie duch pójdzie. No i tak, Banshee działa w ten sposób, że ona będzie huntowała tą samą osobę do tego momentu, aż ta osoba nie zginie. Jeśli ta osoba zginie, to Banshee automatycznie wybierze sobie na target nową osobę. No i w sumie jeśli będziecie mieli parę huntów, to zapewne zauważycie, że duch sobie obrał na target i bardzo chce dopaść jednego z graczy, podczas gdy pozostała trójka, powiedzmy jak gracie we czwórkę, jest nieśmiertelna w tym momencie, bo Banshee ich nie ubije. Ale pamiętajcie, że Banshee działa na swój target tylko i wyłącznie wtedy, kiedy gracz jest na terenie domku. Jeżeli go nie będzie, to będzie zachował się jak każdy inny normalny duch. I tak, o tym teleporcie. Banshee jest duchem, który potrafi wanderować po mapie, czyli powiedzmy, jeżeli nie ma huntu, a pokój jest tam daleko, to Banshee nie ma z tym problemu, żeby się do was tutaj przejść i zrespić wam się na mordzie. Także uważajcie na to. I Banshee ma też jedną specjalną abilitkę, ciekawą, którą jest Banshee Scream. Jak działa? Bierzecie mikrofon parabiotyczny i nasłuchujecie dźwięków ducha z parabiotycznego mikrofonu i możecie usłyszeć konkretnie taki dźwięk. Więc jeżeli już usłyszycie coś takiego, to albo mierzycie się z Mimikiem, albo z Banshee. Także, no cóż, moi drodzy, to jest tyle, co chciałem wam opowiedzieć o Banshee. Mam nadzieję, że poradnik wydał się wam przydatny. Jeżeli tak, no to lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcineczku. A tymczasem życzę miłego dzionka. Na razie i pa pa.